Kupuję Medjaya, bo jak znowu kupię, to znowu mi nie będzie szło.
Kupuj.
No już myślałem, że Kartus. Dobrze, że to Władek. Znaczy lepiej może. O kurwa, jak Niki. Sznycelek. Tarczyn.
No, bo moim TW przy nikach to tak.
Ty, faktycznie. Czemu oni we dwóch idą na mi ta kurwa? Fiddle go top?
Nasus jest dobry na micie.
Co?
No.
Fajnie wiedzieć, kurwa.
Weź sobie.
<laughs> To na pewno.
No ja wchodziłem wtedy, to wchodzisz w tamte.
Więcej HP masz od 30 parę.
Chodź. <laughs> No właśnie, no aż dobry. Ginę.
Wpierdalaj się. O Władek, o Włóko, kurwa. Przejebane. Nie wiem, kurwa, jak nas z Tristanem nam idzie, no ale powodzenia.
Co on zrobił?
Co to było?
<laughs> Ja wiem, ale fail tak trochę. Co on będzie sprawdzał krzaki tym?
Kurwa, czemu on się stepał?
No, mnie nie pytaj. Mi to tam w sumie pasuje. Są flesza w dupę, nie? Dobrze. There's a fiddle in the salon. Dobrze. Nice.
No tylko chujnia, bo nie trafiłem nie w tego, nie w tego, nie w tego.
Nie tego... Nie w tego typu co chcieliśmy, nie? Ale...
Znaczy, że w sensie, że Wukong się, kurwa, wiesz, klona se zrobił.
No tak, tutaj. No to co z tego i tak padli i tak nic.
Czek, no to padł tu Władek.
O,
Szkoda, że kryt ci nie siadł.
No. Nie, siadł na płatku chyba.
No i wiedziałem, że to zrobi, Boże! I tak go podpaliłem. <laughs> Niech się stratam, ciota. Dobrze, dobrze. Good job. Kurwa.
Shit. No, ale turret dive nie ma co. Na trzecim lewcu taki turret dive, że...
O.
Patrz tutaj, warta się.
Mogłeś puszować ze mną, było naprawdę fajnie.
A jak miałem wryć ci pod turetę?
No turet... Nie no, szybciej jakoś przebiec. Kurwa. Mam stuna, także zaraz go zajebiemy.
Czekaj, masz mało HP.
Stunuję, dawaj, jebaj, jebaj, jebaj!
Nie mam many.
Możesz zostawić frag, no dzięki. Teraz padnę przez to. O Jezu, on zacznie mnie bić. No nie. Kurwa, ja też chcę fraga, dajżesz.
Ale to jest sukces, już z Parleya go biję.
<laughs> W locie, kurwa.
Ja już go z Parleya biję, to jest sukces.
Dobra, chuj z tym, człowieku, no masz problem.
No mam, bo miał się na Z.
Nie graj na fragi, kurwa, tylko team ma wygrać, nie.
Nie, Timo ma wygrać.
Team, nie team.
Timo. Timo.
Nie, nie, nie.
Czy to jest Parleya nie mogę bić turetem, to było takie fajne.
Chujowe. Mam mało HP.
Nie. Też mam mało. Czekaj, zaraz się w tym cofnę.
Nie, to masz pół, ja mam mało.
Kurwa, piąta minuta, który to jest puszowany. Ja mam 1300, kurwa.
Czekaj, to co ja się cofam.
Nie cofaj się, bo padnę.
No, nie gin, prosta sprawa.
Nie, nie cofasz się, wali mnie tam i potem ich zabijemy.
No tam po co?
Dobrze, dobrze, kurwa. Mam ulti. Spierdalam, bo mam 1700.
Fajnie też.
Nie wbijesz z tego?
Nie wbiłem. Ty miałeś fraga, nie? Bo zestylowałeś.
Mhm, no kurwa, zjebałem. W kogo ty jebnąłeś tego parleja, kurwa?
No w niego tylko się zdążyłem stepać, nie?
No, chwila, kurwa. Jak zestylujesz... Kurwa, człowieku, bym miał dubla! Ja pierdolę, no kurwa, bez przesady.
O, 9.
SS Tristana, o kurwa.
minuta to. Dawaj.
Biją. Dobra, spoko, jest git. Ja pierdolę, dubla mi podjebałeś, człowieku, ogarnij.
No i co z tego, powiesz mi?
No chujowo, bo bym miał 5-0. Tak to mam 4-0.
No ja mam 3-0, nie ciągaj.
No bo, no fajnie. No i misik mi zdechł, ale se leży. O, już.
Kręci mi się, bo ja zaraz kichnę.
O kurwa, to uciekać. No i on się na mnie rzuci, no wiedziałem.
Już do ciebie.
Rzuciłem mu Ignite'a, zabijcie go proszę. A ja przeżyłem, ha! Podjebałeś mi fraga znowu, wiesz o tym.
<laughs>
Dziwne, że masz kurwa 4 fragi, a ja mam 4 asysty.
A szyszty.
Asysty, <laughs> kurwa. A ty też masz tak, a nie, już nie. Już masz piątą. Jesteś kurwa chuj. Budki później kupię, na razie mi się nie chce.
Jest niezniszczalny, kurwa, i chuj.
Chujowy jesteś.
No co kurwa.
Mam stuna naładowanego, zobacz co się stanie na bocie teraz.
Mhm. No tylko nobac możesz siepać. Dobra, ruszuję Infinity Edge.
Czemu żeś go nie zabił?
Co go nie zabiję? Chuj.
Unstoppable steel.
No nie. <laughs> Chędożony.
Kurwa, niech wypierdala.
<laughs> I FORek has been slain. O. <laughs>
Kurwa, człowieku, ty jesteś głupi. Wypierdalaj, bo nie możesz pomóc, tylko kurwa uciekasz do bazy.
Nie żyję, wiesz o tym?
Kurwa mać. No ten dubla nie chce zaliczyć.
<laughs>
Co za głupy, Boże, z kim ja gram? Kupię te buty jebane.
No kiedyś trzeba, nie?
No i on padnie, no co za idiota, no kurwa. Chujowe jest to, że wszystkich mi kradniesz, kurwa. Ja wszystkich obijam do jednego, a ty tylko jeden parley i kurwa.
Nie, nie do dwóch przypadkiem?
Co?
Nie do dwóch przypadkiem?
Nie, do jednego.
No to spoko.
Patrzcie, kurwa. Jaki damage u siebie bardzo. Widziałeś?
Nie, akurat nie włączyłem.
Kurwa, już szedł dobić, już kurwa zapierdalał.
<laughs>
Siota.
I chyba po rozwieź mi ci go wystylował naprawdę.
Jest spuszowany mid.
Daj chwili teraz chwilę, nie?
W chuj wie. Znaczy ja nie wiem przynajmniej.
A faktycznie teraz nie widzę.
No i czemu oni tylko mnie fokusują? Ej, kurwa, nie mów, że mi wszystkich dobijesz, bo jebnę. Weź, wypierdalaj.
Tak, tylko wiem, tak?
No super, double steala, kurwa. No weź, kurwa, jeszcze przed padnięciem wyjebałem dwa skille na nim.
I co w związku?
Ja akurat, no to, że dobiłeś. Ja pierdolę. Ugh.
A, bo mnie bije, no popatrz.
<laughs> Jakbyś padł, kurwa, tego ci życzę.
<laughs> No wiem. Jesteś chujem, no ale to nie zmienia faktu, że...
Że dobijasz wszystko.
A, to chory nie padaj tak, wiesz, 2 DD to tak ciężko.
Fajnie, kurwa.
I sam gryziesz. Sznycelek jest OP.
No fajnie, pomocy!
<laughs>
Weźcie, ludzie, czemu wy... Kurwa. Czemu wy sobie łazicie po mapie?
Ale dopiero wstałem.
Ja pierdolę, wszyscy zwiedzają mapę, ja kurwa muszę się nadupcać 1 na 5.
<laughs>
No popiździe śmieszny, kurwa.
Bez przesady.
Macie kurwa fart. Czemu ja nie mam takiego farta?
Dobra, weźcie, spuszujcie Nexusa.
Ha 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 ha.
Ale kosisz.
<laughs>
Aha, okej, dobra, rozumiem. No.
Gdzieś to?
800 coś kryte wywaliłem.
Ej, kurwa, już myślałem, że mi zestylował. Ha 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 ha.
No. Ładny styl, nie pogadam.
O kurwa.
Daj go.
Lej go w cipę.
Ale ten...
Co dziś się chcą rekolać? Ace był.
A, C, D, fixów.
Puszujemy. Puszujemy i spada. O fuck, ona ulti użyje uciekać. Ja mam stuna, także ją zastunuję. <laughs>
A, dobra. <laughs> O tak, to jest dobre. Czekajcie, lejemy ich. Masz?
Ej, nie lejemy, człowieku, ja mam stuna, ale oni mnie fokusują, bo ja ich znam.
<laughs> Ich stary.
Kurwa.
No i dobrze.
Jakby nie moje ulti, wiesz, żebyśmy jej nie zabili, nie? Znaczy mój stun.
Pewnie.
Ja się zrekolą ładniutko.
No, ten Shaco tak sforcił, że...
Sforcił.
No sforcił!
Sforcił.
No i dojebał mnie.
Sforcił.
Jesteś kurwa chujem.
Sforcił.
Czekaj. Tylko złożę jeszcze jakiś item ciekawy.
O, ile minionów, zajebiście. Patrz, co się dzieje z minionami teraz, patrz.
A akurat monitor mam włączyć, nie mogę. Ten łuk masz jest tak chujowy, chociaż... Jak jest chujowy, tak się...
Gdzie ona go zabiła? Nie widziałem.
Kogo?
No tego chuja duży.
U górę chyba. O, surrender.
A, surrender. Al, GG. Uhu! Zajebiście.
Nice one. Ale szybko.
I koniec pierwszego odcinka, kurwa.
Chuj. Tak też to trzeba jeszcze powycinać wszystko.
Nie, nie chce mi się ucinać. Wrzucę cały, krótki był. Albo nie, poucinam.
Ile? Nie, 20 minut faktycznie.